W sobotę 13 lutego na hali sportowej w Bieczu odbył się trzeci charytatywny turniej piłki nożnej o Puchar Fundacji Wyjdź z Domu, zorganizowany przez Komisję Sędziowską z Gorlic przy pomocy Fundacji Wyjdź z Domu. W turnieju wzięło udział 12 drużyn z powiatów gorlickiego i nowosądeckiego, podzielonych na dwie grupy. Tegoroczne rozgrywki wygrała drużyna Nawoj Nawojowa, pokonując w finale drużynę Stryczu Lilibusza 3-0. Mecz o trzecie miejsce wygrała drużyna LKS Wójtowa, pokonując LKS Kobylankę również z wynikiem 3-0. Celem tegorocznego turnieju było wsparcie działań Fundacji Wyjdź z Domu, a więc niesienie pomocy osobom z niepełnosprawnościami, starszym oraz chorym.
W tym roku gościmy w Bieczu, w hali sportowej, za co bardzo serdecznie dziękujemy Starostwu Powiatowemu w Gorlicach oraz Dyrekcji Powiatowego Zespołu Placówek Oświatowych w Bieczu. Zawody były bardzo emocjonujące i serdecznie gratulujemy zwycięzcom oraz wszystkim drużynom, które wzięły udział. Dziękujemy również sędziom, którzy nieodpłatnie i z dobroci własnego serca prowadzili całe te zawody, a także drużynom, które dzięki rywalizacji sportowej mogły wesprzeć fundację, a zarazem przygotowywać się do nowego sezonu wiosennego. Dziękujemy także naszym sponsorom, którzy ufundowali wodę i poczęstunek dla zawodników.